Cześć! Różnego rodzaju zbiorniki wodne jest to nierozłączny element ekosystemu leśnego. A dziś pokażę Wam owada, który właśnie wykorzystuje zbiorniki tego typu. Zamieszkuje jeziora, stawy, a nawet bagna. Nazywa się pływak żółtobrzeżek i jest bardzo agresywnym chrząszczem wyposażonym w niesamowicie ostry aparat gębowy. Poluje na kijanki, owady, larwy owadów wodnych oraz rybki. Chrząszcz ten posiada specyficzną budowę, którą zaraz zobaczycie, umożliwiającą mu penetrację środowiska wodnego. Dodatkowo co pewien czas wynurza odwłok, nabierając powietrze pod pokrywy, dzięki którym może funkcjonować w wodzie. Od razu Was ostrzegam, chwytanie tego chrząszcza jest niebezpieczne, ponieważ potrafi ukąsić dość dotkliwie człowieka, a filmik, który Wam dzisiaj pokażę, jest brutalny.